Nie, żebym chciała uczyć takiego fachura jak ty. Ale tutaj Eldorado nie znajdziesz. Jak ty się tutaj w ogóle znalazłeś, co?
No tak się składa, że chciałem cię ratować.
Słodziak z ciebie. Tradycyjna otynkowana cegła z piaskowca, zaprawa z wapna.
A skąd ty się tak dobrze na tym znasz?
Z programu mojego, wiesz? Architekci Nowego Świata. Ta, wystarczy nimi mocno szarpnąć.
Co? Nie, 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 czekaj, na pewno?
Jazda mi stąd, Bodo! Sepadan! Otwieraj te cholerne drzwi!
O cholera.
Hej, Drake!
Eddie Radża. No mogłem zgadnąć.
Fascynujący dokument, co? Ten cały Sir Francis robił, zdaje się, w mojej branży.
Nie pochlebiaj sobie.
<laughs> Zawsze wrogo nastawiony, co? Powiem tak. Doprowadź mnie do złota, a może daruję ci życie.
Serio? To twój deal. Zginę teraz albo później, jak pomogę. Trudny wybór, ale wiesz co? Wolę teraz.
Tajkamo! Słuchaj no, gnido! Obiecano mi, że znajdę skarb na tej wyspie. A teraz moi ludzie giną. Nawet nie mogą wyjść się odlać bez obstawy, a ja nic nie mogę zrobić! Składam ci uczciwą propozycję. Pomóż mi znaleźć skarb, to ostatni żywy zgarnie złoto. I dziewczynę oczywiście.
<laughs> Dziewczynę? Oj, Eddie, jej tu nie ma. Pewnie jest poza wyspą. I wzywa pomoc.
Tak, Kuchin, nigdy nie byłeś dobry w pokera. Znajdę ją, wierz mi. Nie sądzę, żeby ona mogła mi zaszkodzić.
No, chodź tu!
Dziękuję.
Hej! Do diabła!
Okej.
Nieźle.
Dzięki.
Ej, ej! Buka Pintu!
Złap się!
Chętni Kalmereka! Gonić ich!
Za nimi! Dawaj, dawaj!
Za nimi!
Wiesz, dokąd jedziesz?
O, nie.
Jadą tu!
Gazu!
Zbliżają się z boku! O! O! Po lewej!
O nie, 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 nie!
Cholera!
Mówiłem, uważaj na klif!
Wszystko w porządku?
Po prostu jedź!
Uważaj! Są tuż za nami! O!
Haha, zmyj to! Szlak!
Nate? Rozwal to!
O, klif!
Widzę!
Mam go!
Nate?
Dalej! Gazu!
<laughs> Daliśmy radę!
Nie wierzę, że się udało.
A co to za jeden?
Dawny wspólnik. Uważaj!
O nie! Trzymaj się! Okej. Złap mnie za rękę. Dobra, dobra.
Jesteś cała?
Tak, tak. Ej, ale ty krwawisz.
A, ryzyko zawodowe. Spadajmy stąd. Cholera.
Co?
Dalej!
Jedziesz gdzieś?
Hej, Eddie!
Naprawdę myślałeś, że uciekniesz przed mła?
Ależ nie, ja tylko pokazywałem tej pani wyspę.
Stulpysk! Ty pewnie też dla nich robisz.
Co?
Myślałeś, że mnie wystawisz i wszystko zgarniesz dla siebie, ha?
Padnie!
Cholera! To jest psychol!
Eddie, spokojnie, brachu!
Co? Skończyła ci się passa? No i także droga. Już. Dawaj tę mapę.
Czekaj. Dobra, okej, masz mnie na widelcu.
Hej! Ani drgnij.
Spokojnie, Eddie, wyjmuję mapę, jak prosiłeś. Powiedziałem, czekaj.
Robię to.
No dawaj ją!
Zaraz, miałem się nie ruszać. Chyba będziesz musiał tu podejść.
A, tajkanu.